No więc pani <laughs> minister Porowska przyszła tutaj i się odezwała i bardzo się oburzyła, że ludzie z Polic, z takiego miasta pod Szczecinem, chodzą w, wokół granicy z napisem Police. Jej zdaniem biedni imigranci mogą pomyśleć, że to policja i się zestresują.
I, i mogliby na przykład nie popełniać przestępstwa.
To jest straszne. Mogliby zwolnić jadąc samochodem na przykład. <laughs> Bo jest napisane Police.
Znaczy wiesz, e, imigranci, no jak jesteś jakimś turystą i wjeżdżasz do Polski i widzisz, jak po ulicy idzie gościu w odblaskowej e, kamizelce z napisem Police, to jednak zakładasz, że jest to policjant, a nie mieszkaniec Polic.
No. Tak, ale dopóki on cię nie napada, nie molestuje, nie, nie zatrzymuje i nie, nie kontroluje ci dokumentów, no to niech se łazi przebieraniec przebrany za, e, za policjanta.
Nie zatrzymuje.
Jakby chodził w sutannie, to też nie sprawdzam, czy na pewno ksiądz.
Ja ci powiem więcej. Jak byłem mały, oprócz tego, że byłem z zuchem, to jeszcze miałem na przykład taką gwiazdę szeryfa i sobie ją doczepiałem, albo miałem też... E, e, tak, dokładnie.
I udawałeś, że jesteś Zbigniewem Ziobro.
I miałem jeszcze legitymację F B I.